Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj Was chciałem zaprosić na projekt Denko. Jest to denko czerwca 2025 roku i będzie to prezentacja w takiej kolejności. Jak zwykle u mnie są próbki, mydełka i dalej pielęgnacja twarzy, pozostałe produkty. Potem będą produkty, suplementy diety z Wellosophy i chemia domowa. Tylko od razu powiem tak, że próbek i mydełek w tym miesiącu zużytych do końca nie będzie. Myślę, że dopiero no, w denku lipca się pojawią. No i cóż, zaczynamy od pielęgnacji twarzy. No i na pierwszy rzut idzie pianka do mycia twarzy z Avon, seria OxyPure. Fajna pianka, w porządku, z algami. Tak specjalnie wydajny to produkt nie jest, jak prawie każda pianka, ale lubię, w porządku produkt, czemu nie. Jeżeli chodzi o drugi krok w pielęgnacji, no to jest tonizowanie. Tym razem używałem z Lirene 50% hydrolat tonik z Habru. W porządku, produkt przyjemny, dobrze mi się używało. To jest najważniejsze, że jest tutaj w tym produkcie atomizer. Także produkt dobry. Teraz zmieniam na Oriflame, będzie tonik z Oriflame, potem jeszcze tam też patrzę na daty przydatności do użycia, także potem jeszcze wrócę do jednego produktu właśnie z Lirene. To był chyba taki zakup, kupiłem sera. Zdaje się, że to chyba była taka seria Folacyn. I tam jeżeli się zrobiło jakieś tam zakupy na 99 zł, tak o ile pamiętam, to wtedy było w prezencie ileś tam takich produktów. I pamiętam właśnie, że były te toniki z Lirene i jeszcze jakieś takie produkty do pielęgnacji ciała, typu jakieś galaretki czy żele, jako balsam, tak? Ale mówię, to jest jeszcze przyszłość, kiedy te produkty zużyję. Dobrze, idziemy dalej. No to jak już mamy tonizowanie, no to trzeci krok, oczka. Jeżeli chodzi o pielęgnację skóry wokół oczu, no to mamy tutaj dwa produkty i w takiej kolejności. Pierwsze to jest Hagi, taki produkt, taki naturalny, przeciwzmarszczkowy, serum właściwie, ale ja używałem to jako po prostu krem. W porządku, to chyba nawet jest drugie opakowanie.
No i taka ciekawostka, uzdrowisko Virtuos. Proszę bardzo, tak pięknie, luksusowo wyglądający produkt w takim szkle. I tu jest aż 30 ml było tego produktu. Krem bardzo w porządku, bardzo go lubiłem. No tu jest też pompka, także też było dozowanie odpowiedniej ilości kremu. Troszkę dużo. Uważam, że jakby na jedną porcję do skóry pod obu oczami to było troszkę jednak za mało, natomiast ta jedna pompka na okolice jednego oka troszkę była dla mnie za duża. Ale w porządku, produkt bardzo lubiłem. Jeżeli chodzi o samo wykonanie i opakowanie, uważam, że produkt bardzo luksusowy, w porządku. Raczej nie wrócę, wykorzystam te zapasy, które mam, ponieważ był taki okres, że też kupowałem produkty z ciekawości, żeby przetestować to, co jest w drogeriach, to, co inni producenci produkują, także też i te produkty u mnie się znajdują w pielęgnacji. Wiadomo, że u mnie i tak większość tych kosmetyków to są produkty Oriflame, ponieważ to jest ta marka, którą sobie upodobałem, zakochałem się w tych produktach, bardzo lubię i to są te produkty, które u mnie są wiodące, jeżeli chodzi o pielęgnację. Teraz przechodzimy do ser i jest ich kilka. I zacznę od takiego preserum. To jest Novage Plus Proceuticals. To są takie właśnie w luksusowym opakowaniu. To są takie kropelki, można powiedzieć Power Drops, czyli takie kropelki mocy. To jest bardzo silnie nawilżający produkt, takie preserum. To się powinno nakładać właśnie po tonizowaniu. I tutaj jest kwas poliglutaminowy, który jest czterokrotnie bardziej nawilżający niż kwas hialuronowy. I tutaj są hydrolizowane czerwone algi, które też mają działanie przeciwzmarszczkowe. Produkt niesamowicie dobry, także bardzo lubię. U mnie będzie stale w pielęgnacji. I dalej, na rano to jest tutaj Novage Plus Proceuticals 20% roztwór witaminy C. To jest kolejne opakowanie. W związku z tym, że używałem też innego serum z witaminą C rano, no to tu to opakowanie wystarczyło mi właściwie na 2 miesiące, ale tu jest 30 takich kapsułek, więc normalnie powinno być na miesiąc tego zużycia.
Ale ja też mam inne sera z witaminą C, dlatego też po prostu sobie przeplatam. Raz jest właśnie ten Novage, na drugi dzień inne serum, żeby można było też sobie porównać działanie. I teraz tak, jeszcze i na dzień, na noc używałem takie serum liftingujące z Yves Rocher, Lifting Vegetal. Także też przyjemny, używałem, ja wiem, pewnie 2 albo 3 tygodnie, jedna pompka, no tyle mi wystarczyło. Przyjemny produkt, ładnie pachnące. Te produkty Yves Rocher, one też bardzo ładnie pachną. I na wieczór stosowałem serum z retinalem. Bardzo przyjemne serum, w porządku. No, długo używałem dosyć to serum, ponieważ no, ta pipetka wystarczyła na długo. To serum, ono ma taką jakby, no można powiedzieć, barwę troszkę taką perłową, białą, taką mieniącą się pod jakby kolor takiej kremowej białej perły. I tak, żebym teraz czegoś nie pomylił, no to tutaj mamy twarz i jeszcze pozostają nam kremy. I tu troszeczkę była taka patchworkowa pielęgnacja, ponieważ na dzień używałem kremu Yves Rocher. To jest ta seria Hydra Vegetal. Nie byłem zadowolony z tego kremu. W sumie no, taka żelowa konsystencja, dosyć lepka. Bardzo mi się źle ten produkt układał razem z tym takim kremem z filtrem 50. To niestety no, tak się stworzyło, że wyjechałem sobie na wyjazd do Krynicy, tak, na spotkanie Oriflame. Przy okazji też spędziłem parę dni urlopu w Krynicy. No też wiedziałem, że słonko i tak dalej. No i zapomniałem ze sobą wziąć kremu z Oriflame, z filtrem, więc kupiłem sobie w aptece Dermedic Sunbrella. No i powiem, że no, ten krem, może od tego powiem, niedobrze mi się układał z innymi produktami, ponieważ rolował się. Z bieleniem nie było problemu, nie było tak zbytniej tłustości. Zapach bardzo przyjemny, samo wrażenie tak dobre, czułem, że ochrona jest, tylko co z tego, że potem mi się produkt rolował. No i zupełnie z tym połączeniem to była zupełna porażka. Myślę, że to winowajcą jest właśnie ten krem z Yves Rocher. Oni coś ostatnio mają te kremy takie lepkie, klejące się, luźne. Nie lubię tego, także ta cała seria też liftingująca, fioletowa też taka właśnie jest trochę dziwna.
No cóż, a na noc krem z bielendy 50+ ujędrniające peptydy. Tak ten produkt wygląda. Ładnie wygląda opakowanie, luksusowy kremik, lekki, przyjemny, taki aksamitny i to właściwie te walory się kończą. Nie czułem, żeby cokolwiek ten krem mi robił, czy jakoś ujędniał twarz, po prostu zwykły taki krem, no tylko tyle, że był przyjemny, przyjemnie się go dozowało, w porządku, więc na pewno już nie wrócę. No i nie wrócę, no bo też wiadomo, to był zakup jako taka ciekawostka, tak? I teraz tak, przejdziemy do rąk. Do rąk zużyłem dwa kremy, bo i w domu, i w pracy, jak również w drodze miałem te kremy też i w plecaku. I najpierw zużyłem Starlight Sky, taki kremik, pięknie pachnący. Jeszcze raz sobie przypomnę ten zapach. Bardzo lubiłem. To są, wiecie, bardzo proste takie kremy do codziennego użytku. Zmiękczają tą skórę. One mają działanie bardzo podobne, tylko one się wszystkie różnią po prostu zapachem. Drugi krem, ten Blooming Blossom, też piękny, kwiatowy zapach, bardzo przyjemny. W ogóle podobają mi się oba te kremy, lubiłem, z samą przyjemnością używałem. Także jeszcze powiem, bo mam przed sobą katalog 9. Obecnie używam ten kremik z tej serii Ray of Sunshine, obłędnie pachnący. Także w stosunku do tych dwóch, które prezentowałem przed chwilą, to ten jeszcze bardziej mi się podoba zapach. To jeżeli chodzi o ręce, dłonie, to wszystko. A do stóp zużyłem dwa produkty z nowych serii Fit Up Expert, czyli to jest nowa seria, która zastąpiła serię Fit Up Advanced. I tutaj mamy takie serum. Serum jest poprawione, ulepszone. Poprzedni wariant był taki, bardziej miał kolor żółty, tu ma kolor taki, o widzicie, to jest jeszcze coś tam jest. Taki właśnie żółty. To nie jest olejek, to jest taki, można powiedzieć, żel, który się bardzo szybko wchłania. Bardzo przyjemny, nietłusty, leciutki.
Poprzednia wersja pachniała mentolowo, miętą, ta nie. Tu jest duża poprawa dla mnie. Także serdecznie polecam. Ja stosuję tak, rano najpierw to serum, a potem kremik. Krem również bardzo przyjemny, dobrze się mi sprawdzał, z tym, że to jest krem na pękające pięty, a ja i tak stosowałem na całą stopę, uważam, że w porządku, także można też ten krem stosować w takim celu. I teraz cóż, przejdziemy, a jeszcze do rąk, to zapomniałem pokazać, to na noc używałem taką z Yves Rocher, taką maskę z arniki, też bardzo przyjemny kremik, taki dosyć ciekawy, także to się nie nadaje na krem na dzień, chociaż też czemu nie, ale tak zgodnie z zaleceniem to używałem tego produktu na wieczór. No i teraz tak, jeżeli chodzi o włosy, to tutaj mam trzy produkty. Pierwszy to jest taki peeling do skóry głowy z Yves Rocher z ekstraktem z agawy. W porządku, produkt przyjemny, ale już chyba do niego nie wrócę. Długo bardzo używałem. Natomiast co polecam serdecznie i używałem kilka miesięcy, to jest seria Eleo, proszę bardzo, szampon i odżywka do włosów z 6 olejkami, cennymi olejkami, pięknie, świetne produkty. Serdecznie polecam. Używałem kilka miesięcy, bardzo wydajne, wystarczyło mi do umycia włosów i w sumie też na moje włosy jedna pompka odżywki. Niesamowicie wydajne, pięknie pachnące, luksusowo pachnące produkty. Także to jest seria, do której bardzo chętnie z przyjemnością wrócę. I cóż, no to pewnie przejdziemy teraz może do zębów. Pasta do zębów Opti Fresh, wybielająca, moja ulubiona obecnie pasta z Oriflame. Wielokrotnie mówiłem, chętnie będę do niej wracał. Czasami będą się pojawiały też inne pasty do zębów, ale zawsze do tej pasty będę wracał. Do ciała z Yves Rocher Family Bio, taki krem, właściwie balsam z ekstraktem z jabłek. Taki delikatnie pachnący, przyjemny produkt, czemu nie, ale jakoś tak specjalnie się do niego nie będę przywiązywał. Zresztą też i kończył się też termin ważności drugiego takiego opakowania, więc też zużyłem podobny produkt. I tak, jeżeli chodzi o mycie ciała, no to pod prysznic mam Avon Senses, to jest Mleko kokosowe i malina. Przyjemny żel, bardzo dobry, nie wysuszający skóry, także dający też takie uczucie nawilżenia po kąpieli. Bardzo, bardzo dobry produkt. No i też pięknie pachnący. To jest właściwie, ja używam jako żel pod prysznic, ale to też jest i dla panów taki delikatny produkt do mycia włosów i również ciała. Także to nie jest produkt pierwszy raz używany z tej serii. Ta seria mi bardzo, bardzo też odpowiada. No i cóż, mam jeszcze jeden zapach. Jest to woda Mr. Giordani, proszę bardzo. Zużyłem właśnie w czerwcu. Grapefruit, geranium i vetiver top. Przyjemny produkt, bardzo chętnie bym do tej wody wrócił. Jest w katalogu 9 w promocji i tak się zastanawiam, czy jakbym jeszcze mi wpadło jedno zamówienie do realizacji w tym katalogu, to po prostu bym dla siebie tę wodę jeszcze dołożył, no bo cena jest dobra, więc myślę, że zapach mi bardzo się spodobał, także myślę, że byłbym w stanie zamówić dla siebie. <laughs> Ale to mnie powstrzymuje, że mam tych zapachów naprawdę dużo i kolejne używam w tym momencie, więc no też muszę zużyć najpierw te, które są u mnie nawet otwarte i czekają też w kolejce. Teraz przejdziemy do Wellosophy i tutaj tych produktów mam w czerwcu zużytych sporo, bo przede wszystkim to też i taki koktajl czekoladowy Wellosophy. To jest ten wariant pełnego posiłku, który również zawiera witaminy i składniki mineralne. Więc ja sobie od czasu do czasu takie właśnie koktajle robię. Nie codziennie, tak szczerze mówiąc. To jest kiedy na przykład jestem głodny, a wiem, że nie chce mi się jeść po prostu obfitej kolacji, czy na podwieczorek, jako taką przekąskę, więc ja sobie stosuję taki ten właśnie zamiennik posiłku. Więc tutaj można stosować na przykład mleko krowie lub też i napoje roślinne. Ja bym tutaj polecał na przykład napój sojowy jako taki, który byłby dobry dla osób, które nie chcą, nie lubią mleka krowiego. Ale ja lubię mleko krowie, także mnie akurat pasuje taki koktajl. Czasami sobie dodam jakiś owoc do tego jeszcze, pół banana na przykład. No i to jest wariant czekoladowy.
I cóż, jeszcze z Wellosophy, no to tych produktów mam trochę. Tutaj mam dwa opakowania astaksantyny. Proszę bardzo. To tak się złożyło, że widocznie 1 czy 2 czerwca skończyłem jedno opakowanie, a tutaj wiadomo też poszło i drugie opakowanie w ciągu miesiąca. Magnez z pochodzenia morskiego z witaminą B6, to jest u mnie również suplementacja. Wellness Pack codziennie. Zdarza mi się czasami zapomnieć, to od razu się przyznam, dlatego że nie wychodzi mi wtedy zużycie w ciągu tam 21 dni, tylko na przykład, nie wiem, 25 dni. No tak niestety jest, ale naprawdę staram się codziennie tak przed południem zażyć jedno opakowanie. I coś, co bardzo lubię, jest przyjemne, daje mi też i nawodnienie, to jest prebiotyczny błonnik. To jest produkt właśnie taki pochodzenia roślinnego, tam jest błonnik z cykorii, jarmuża i generalnie tam jest inulina i fruktooligosacharydy. To są te frakcje błonnika rozpuszczalnego, który dba o nasz mikrobiom jelitowy. To nie są te frakcje błonnika, które zapewniają przyspieszenie perystaltyki jelit, tak? Więc to nie te frakcje błonnika, żeby było jasne, bo czasami no, ludzie po prostu sobie mylą i myślą, że po tym produkcie, że tak powiem, problem zaparć zniknie. Tak, jest działanie, ale to jest bardzo delikatne. To nie jest to działanie właśnie jak tych frakcji błonnika nierozpuszczalnego, czyli z otrębów i tak dalej. To błonnik to jest cała gama różnych związków, różnych postaci, frakcji. Tak? No i cóż, to są produkty Wellosophy i teraz z chemii gospodarczej mam tylko dwa produkty. I pierwszy to jest taki W5 żel do udrażniania rur, czyli taki kret z Lidla. Produkt w porządku, u mnie zawsze musi taki produkt być, bo jednak jak się mieszka no, na parterze, w starszym budownictwie, to niestety te rury są jakie są, więc staram się, że tak powiem, mieć stale taki produkt w zapasie.
No i cóż, do prania, właściwie to jest płyn do płukania, Kuschelweich. To jest produkt kupiony chyba gdzieś w internecie albo na Allegro. Mogła być jakaś taka okazja typu zakup 5-6 sztuk, to mi się coś wydaje. Wiem, że też czasami niektóre produkty kupowałem w DM, więc już nie pamiętam konkretnie, skąd ten Kuschelweich pochodzi, ale to jest zapach Pink Kiss. No i rzeczywiście zapach piękny, długotrwały, bo to ostatnie moje prania to były takie, że wiecie, ja używam pralki i od razu jest też tam suszarka, więc ta suszarka troszkę tak wyciąga te aromaty z tych płynów do płukania i potem tak naprawdę no, czuję różnicę. Jakbym na przykład tylko wyprał to pranie i powiesił i to po tym suszeniu takim naturalnym, no to zapach byłby piękny, on by się utrzymywał. A jednak potem ten proces suszenia bębnowego, no to powoduje, że te zapachy są wyciągnięte tak już zupełnie, prawda, to pranie jest pozbawione albo zredukowany zapach. Natomiast w przypadku tego Kuschelweich naprawdę bardzo przyjemny zapach czuję, szczególnie wtedy, ponieważ jak jest pranie, ponieważ ja piorę, suszę w sobotę, zmieniam tą pościel, czasami jest tak, że nawet to jest ten sam komplet, jak mi się nie chce brać innego, więc zaraz po prostu ubieram i po tym praniu i suszeniu jeszcze nakładam pościel na poszwę i na poduszkę. I ja nawet i na drugi czy na trzeci dzień czuję ten zapach, także bardzo przyjemny. Nie wiem, czy wrócę, bo na razie mam naprawdę dużo tych produktów, więc muszę zużyć to, co sobie kupiłem właśnie w takim większej ofercie, kilka sztuk naraz. I potem się zastanowię, bo też i testuję sobie tego różnego rodzaju płyny do płukania, więc ale to będę pamiętać, że te Kuschelweich są bardzo przyjemne. I jeszcze jedną taką serię bardzo lubię, to jest Lenor Fresh Air. To uważam, że te produkty są godne uwagi. No cóż, słuchajcie, to jest wszystko w tym denku. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobały te produkty. Dajcie znać, czy się Wam podobało, czy używacie, czy znacie. Zachęcam do dyskusji. Gdyby ktoś chciał skorzystać z oferty Oriflame, to pamiętajcie, że w opisie pod filmem możecie znaleźć link do bieżącego katalogu Oriflame, jak również od razu do rejestracji.
Tak tylko przypomnę, że jako nowi klubowicze macie 15% natychmiastowego rabatu przy pierwszym zamówieniu, na stałe zawsze 15% cashbacku. Warto skorzystać z ofert specjalnych, dodatkowych, tygodniowych ofert rabatowych, z darmowej wysyłki. No i mamy świetny program Serduszkomania nagrodowy, który w poprzednim filmie właśnie też prezentuję. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!